Zapraszam Alicję Oporowską. Ala, gratuluję, wielka wiedza. Proszę bardzo, dyplom.
I Ala, chodź tutaj, chodź, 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 jeszcze drobny upominek.
Ala.
Proszę bardzo, już taki wielkanocny troszkę. Gdzie są brawa?
Uwaga.
Nie było braw.
No. No. Uwaga, miejsce drugie. Zapraszamy Lenę.
Chodź, Lenka.
Lenka, gratuluję. Niesamowite dużo wiesz. Bardzo ci się to podoba. Proszę, dyplom dla ciebie.
I Lenka, też wiosenny upominek dla Ciebie.
Proszę.
Proszę bardzo. Brawo!
I miejsce pierwsze. Zapraszamy Kubę. Chodź, Hermesie. No niesamowite, Kuba. Świetnie, masz niesamowitą wiedzę. Ja ci mówiłem, szukałem procesora w twojej głowie. No nie znalazłem, czyli masz niesamowitą pamięć. Świetnie, że to wykorzystujesz w taki sposób, Kuba. Proszę.
Kubuś, tutaj dla Ciebie. Proszę bardzo.
Brawo!